Cześć! Ubisoft zapowiedział właśnie czwartą odsłonę serii Assassin's Creed. I co było ciekawsze, byliśmy świadkami jakiejś ogromnej liczby wycieków przedpremierowych informacji od tytułu gry, loga, później na jakimś rosyjskim serwisie pojawił się trailer w jakiejś słabej jakości. To był po prostu ciąg wycieków. Tak naprawdę gra miała być zapowiedziana w poniedziałek 4 marca o godzinie 18, no ale nic z tego nie wyszło.
Te wycieki są bardzo zastanawiające. Niektórzy złośliwi twierdzą, że wycieki są kontrolowane i dzięki temu o nowej grze z serii Assassin's Creed mówi się już od dni 5 co najmniej, a nie wtedy, kiedy miały się faktycznie pojawić, czyli o 18 właśnie.
Wiemy już bardzo dużo, bo UV miał okazję uczestniczyć w pokazie gry.
Znajdujemy się w Düsseldorfie w Niemczech, gdzie mogliśmy dzisiaj po raz pierwszy zobaczyć nową odsłonę cyklu Assassin's Creed. Będzie ona nosić tytuł Black Flag i przeniesie nas na Karaiby, gdzie wcielimy się w zupełnie nowego bohatera. Po raz pierwszy w historii serii Assassin's Creed będziemy mieć do czynienia z otwartym światem, tak jak to zostało przedstawione m.in. w Skyrimie. 50 nowych lokacji, nowy bohater, możliwość pływania statkami nie na zasadzie wykonywania kolejnych misji, ale po prostu pełna swoboda w eksploracji świata, bardzo dużego, przynajmniej tak obiecują twórcy. Wszystko to zapowiada się naprawdę nieźle.
Więc co rzuca się w oczy poza oczywistą zmianą, drastyczną zmianą klimatu?
Jesteśmy piratem asasynem, a właściwie piratem, który stanie się asasynem i będzie szukał tajemniczego miejsca, nie wiadomo jeszcze czego, ale czegoś, czego szukają templariusze i co podobno ma im pomóc wreszcie odnieść wielkie zwycięstwo w walce z asasynami. No i prawdopodobnie Edward, czyli nowy bohater, będzie systematycznie w tym przeszkadzał, w odnalezieniu tegoż fantastycznego, tajemniczego miejsca. Setting nie wszystkim się podoba, co jest, szczerze powiedziawszy, zaskakujące, mimo, przynajmniej dla mnie, ja jestem wielkim fanem wszelkich pirackich klimatów, a zwłaszcza zrobionych w sposób dorosły. Gra będzie dość brutalna, mieliśmy tam okazję oglądać fragmenty walk. Wszystko naprawdę zapowiada się w typowym asasynowym stylu, a nie na zasadzie, że papugi, haki, jakieś takie dziwne rzeczy.
UV w jakiejś prywatnej rozmowie użył po raz chyba pierwszy od długiego czasu stwierdzenia, że ta gra będzie tym, co dwójka była dla jedynki.
Tak, tak mi się wydaje. Nie uważam, że trójka jest grą złą, wręcz przeciwnie, jest bardzo dobrą grą, ale nie dała takiego uderzenia, nie było to tak mocne uderzenie jak w przypadku dwójki, kiedy naprawdę widać było ten progres pomiędzy pierwszą częścią Asasyna a drugą. I teraz właśnie z tymi pewnymi zmianami wydaje mi się, że wreszcie dostaniemy ten taki naprawdę sequel z prawdziwego zdarzenia. Na przykład właśnie dzięki temu, że będziemy mieć w pełni otwarty świat. No, wydawałoby się, że Assassin's Creed ma te wszystkie właśnie kwestie, swobodną eksplorację, mnóstwo rzeczy do roboty, ale tak naprawdę nigdy jeszcze żadna gra z tej serii nie dała nam w pełni otwartego świata, który mogliśmy sobie zwiedzać, jakbyśmy sobie chcieli, bez żadnych ograniczeń. I dopiero teraz będzie to możliwe. Wiążą się z tym duże nadzieje. Dla mnie w ogóle możliwość pływania sobie po Karaibach, chodzenia gdzie chcę, nie wiem, nurkowania, pływania w różne miejsca, które normalnie były niedostępne, to jest naprawdę kapitalna sprawa. I jeśli dodamy do tego naprawdę świetne widoki, bo lokacje, które miałem okazję widzieć, wyglądają kapitalnie, naprawdę kwestie kolorystyczne, w ogóle projekt lokacji, na przykład dżungla, która robi naprawdę fantastyczne wrażenie, to wszystko wygląda nieźle.
Będzie to także pierwszy next-genowy Assassin. Gra już została oficjalnie zapowiedziana na PlayStation 4. To, czego w tym momencie nie wiemy, czy wersja PC będzie równana do konsol nowej generacji, czy jeszcze do starej, tak jak to przez lata działo się z FIFA od Electronic Arts, gdzie PC-towa wersja była praktycznie portem z PlayStation 2.
Ja bym generalnie się tu tak strasznie nie podniecał, bo mimo że zostało powiedziane wyraźnie na prezentacji, wersja na PlayStation 4 i co ciekawe tylko ona, będzie ładniejsza, będzie miała lepszą fizykę, lepsze efekty cząsteczkowe i generalnie będzie odstawać od tych portów, konwersji na zwykłe konsole. O PC nie było ani słowa, ale mimo wszystko to tak nie widzę jakiejś, nie wiem, opcji, możliwości, żeby ta wersja na PlayStation 4 na tym silniku, a będzie to cały czas ten Anvil Next, który był użyty w trójce, żeby to naprawdę wyglądało dużo lepiej. Nie wiem, może lepsza rozdzielczość,
Pewnie większe tekstury.
lepsze tekstury, ale to chyba wszystko. Wszystko.
Znaczy nie widziałeś jakiegoś gigantycznego przeskoku, tak?
No dokładnie, to jest, cały czas trzymamy się jednak jeszcze w tej generacji, mimo wszystko będzie na pewno ładniej, ale bez przesady.
Czyli musimy przetrwać taki okres przejściowy pomiędzy nową a starą generacją i pewnie ta granica na razie będzie płynna i dopiero też, wiadomo, twórcy muszą zapoznać się z mechaniką platformy. No nic, w każdym razie czekają nas bardzo duże zmiany w serii Assassin's Creed. Pierwszy raz otwarty świat, pełna swoboda eksploracji, jak to sam powiedziałeś, Skyrim na Karaibach nam się szykuje. Powiem szczerze, że ja jakoś ostatnio od Assassinów się odzwyczaiłem, ale do tego, do Black Flag sobie z przyjemnością wrócę, więc czekamy już 29 października.
Na świecie 31 października, w Polsce jest to informacja już oficjalna.
Assassin's Creed 4 Black Flag.